Że y, prsyłka będzie trzydzieści pięć złotych dodatkowo.
To wtedy te wielkie kroki można rozciągać, tak? A dzisiaj no trzeba iść pomalutku do celu, tak?
No tak, no to w sensie tam taka prsyłka już niedaleka.
No ale już co? Miejsce jest docelowe nowe, nie?
Na postępku około mostu.
Myślę, że trzydzieści pięć to
Znaczy dalej w tamtą stronę?
Troszeczkę dalej, tutaj dwa kilometry coś
No ja podeślę za chwilkę przelewem
Tak.
tam, to do mosta, tam do, do nowej trasy,
Ale
No.
około nowej trasy.
A.
I tam możemy, tam, no tam magazyn to inny poziom, inny świat.
<laughs> Nie dostał pan, bo, bo nie wpisałem tam do
A.
Bo tam i euro, no i normalna tabeletka betonu, i wysokość tam czternaście metrów,
ceny usługi transportowej. I dlatego jej nie, nie, to wyceniamy osobno. No tak.
Ło, to jest kawał hali.
i tak, i ten, i już on większy, i normalne biuro, a nie, no takie coś jakby, no,
Dzisiaj środa. No myślę, że wyślemy i jutro i pojutrze to mamy pana.
Kemping.
no, no, tutaj nawet woda nie podłączona.
Mhm. Dzięki również.
Musicie jak najmniej godnie zacząć żyć i pracować, tak?
No, jakby tam jakoś warunki chyba po prostu, bo to takie jakby to teren, ja tak rozumiem, że to kiedyś było rolnictwo
Mhm. Dokładnie. Do widzenia.
Na pewno, na pewno.
tutaj. I widzę, że to mm, te magazyny to chyba było coś jakieś, nie wiem, jakieś zwierzęta, coś tam było, coś takiego.
No na pewno, lata gdzieś siedemdziesiąte to było pobudowane.
Bo tak, i to było tak, bo za tymi halami tam duże takie pole jest. I to chyba ich pole, bo i tam pole było, i tam pole było, to chyba oni.
A, to jego, nie? A. No to na pewno tutaj działali jako rolnicy, tak?
No, no. I te, a teraz to pobudowali po prostu hali, wynajmują i, i tak dalej.
No bo wiadomo, e, dzisiaj z rolnictwa no nie ma takiego chleba, tak? A wynająć takie hale, no to co miesiąc są pieniądze, tak?
No to jasne. No to jasne, że nie trzeba pracować, po prostu można.
Nie, a, a rolnik raz powiedzmy tam na pół roku zbiera plony, dopiero ma pieniądze, tak?
Ale dziwne jakoś, bo u nas, mm, no nie wiem czemu tak jakoś w Polsce, no, no nie, no zarabiają, tak mają, ale u nas jakoś rolnictwo po prostu jakieś, no nie wiem, no ja, kurde, ja w szoku po prostu na takich, i oni mają takie bogactwa z tego, z tego co zboże jakieś sprzedają, jeszcze coś cały czas, to mają takie kasy, że kurde, ja po prostu w szoku.
Tak, tylko u was jest inna ziemia. Więcej plonów przynosi.
Mhm.
A u nas te powiedzmy klasy pierwsze, drugie, trzecie, albo się nie uda, albo się uda. A dzisiaj rolnik to się zrobił pan. On już nie jest rolnikiem. On by chciał jak najwięcej pieniędzy, ale jak najmniej się narobić.
Nie, no to niech sobie zarabiają jakby, ma, jak mają, no to mają. Po prostu jakaś jest taka różnica po prostu. Ja patrzę tutaj i tam, no to jest duża różnica po prostu.
Cofnijmy się powiedzmy dwadzieścia lat do tyłu, to w każdej wiosce można było krowy liczyć na palcach. A dzisiaj można przejechać dwieście kilometrów i może człowiek znajdzie, nie wiem, pięć krów. Skończyło się to. Bo rolnik dzisiaj poszedł nie w produkcję żywca, tylko w plony, gdzie on zasieje, zbierze i ma pieniądze. A przy trzodzie trzeba codziennie chodzić, tak?
No, Tak, jasne, że tak.
I dzisiaj wolą sprowadzać skądś, jak tutaj.
Ale teraz co? No to chemia. Nie ma, nie ma mięsa, bo jak ja, ja pamiętam, jak do, do nas przyjeżdżał gość, kierowca przyjeżdża do nas z, czy z biurem, czy z M D F-em, no coś takiego, płyty przywiózł.
Nie ma.
I no taki widzę jakiś proszek, biały proszek. Po tym, po całym tym, po całym naczepie, ca, takie, ja mówię, co to kurde jest? No, a on mówi, to kiełbasa.
Pasza.
Ja taki mówię, jaka kiełbasa? A on mówi, weź sobie kiełbasу zrobisz doma. Ja mówię, jak?
No.
A on mówi, to tam trzeba tam wody, tam coś dodajesz i tak dalej.
Proporcje. Tak.
I kurde, ono po prostu przetwarzasz tak, puchnie tak i robi się mięso.
Puchnie.
No, to i kiełbasa po prostu. I możesz po prostu pakować i...
No.
Ja mówię, co?
Kiedyś jak ludzie chowali świnki, powiedzmy na wsiach, to słonina miała powiedzmy pięć siedem centymetrów. A dzisiaj może centymetr, półtora. Dzisiaj jest szybka produkcja paszami, tak? Chemią. No a my później to zajadamy.
No,
Szyneczka smakuje, ale no wiadomo, chemiczna.
ja просто w szoku, że kurde, doszedł do taki czas, że kurde...
A co to, synusia, w kąt żeście wygonili?
Nie, to tak.
<laughs> Za karę?
Nie, to on ładowa...
Nie.
On tam ma swoje biuro, tak?
Tak, on sobie tam siedzi.
Да.
No i dobrze.
To tam zamkniesz, to, to tam, to, to tam siedzi, no takie.
No, młodzież ma dzisiaj swój świat. A jak tam kręci się tak biznes?
No, to jakoś tak, таке щось. Nie ma takiego jakiegoś równego jeszcze coś do góry, jakoś, jakoś tak. To, to dużo, to mało, to dużo, to mało. Z pracownikami jeszcze problem jest.
O.
Bo ten przyszedł, później poszedł, bo to coś takie, to zdrowie, to jeszcze coś i, i, i tak dalej.
Aha.
Szkoda gadać po prostu. I czasami to po prostu musisz tam sam.
To dobrze, że żona jeszcze na duchu podtrzymuje.
No i takie.
Bo jakby tak miał pan ganiać tam i tu, no to by człowiek...
My jeszcze chcemy, e, zaczynam, zaczynamy próbować jakieś małe kroki do mebla.
Bardzo mądre.
E, do meble pokażę pierwszy nasz, nasz krok. E, jasne, że nie do końca jeszcze wszystko zrobione, ale ja by chciałbym w tą ugłębić sobie. To już ja do domu zabrałem.
O, super.
To na takich nóżkach proszkowych i to na, to metalowe, tak, i to sklejka.
No metalowe, nie? Mhm. Bardzo mądre.
Sklejka, e, sklejka, czyli tak, ścinki, może być odpady po prostu, to co klienci zostawiają.
Oklejone, nie? Mhm. No tak.
Sklejamy między sobą, obcinamy, szlifujemy, przykręcamy nóżki i mamy gotowy ten, mamy gotowy projekt.
Bardzo mądre. No.
I taki stolik kawowy. No tam nie ma coś takiego, ale
No tak, ale do tego stolika jakieś powiedzmy małe krzesełka, taboreciki.
no, no i coś, i coś takiego chcemy spróbować, jakieś, jakieś może pod kwiatki coś produkować, ze sklejki, ławki coś, ze sklejki, coś takiego próbować przynajmniej, bo ja tak patrzyłem, jakie cenniki po prostu na to wszystko, to no kurde, no to mega, mega po prostu kosmiczne ceny.
Ław, ławki ogrodowe.
I ja myślę, że no to jasne, że to ręczna robota i dużo trzeba czasu poświęcić, ale no chyba jest szansa.
No, no ale później może być z tego efekt, nie?
No i my chcemy takie meble w stylu loft próbować.
Przepraszam. Tak, słucham. Y, A wcześniej? No nie na jedenastą czterdzieści pięć, tylko powiedzmy gdzieś na dziewiątą. No ale to ja nic na ten temat nie wiem. Aha. No zawsze byłem rano, ósma pół do dziewiątej, nie? No a inny termin? No na protetykę, nie? Okej. Tak, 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 tak. Czwartego, ósma rano. Dobrze, dziękuję bardzo. Pozdrawiam, miłego dnia, do widzenia.
No to co?
Po prostu siedzieć i patrzeć, aż kaszka manna spadnie z nieba, no to trzeba gdzieś się rozwijać, nie?
To... No tak, tylko jeden, wiesz, mówi, że tak, jeden, nie, chcemy. Ja chcę, żeby jakoś spróbować z tymi meblami dodatkowo, a może, może będziemy później, nie wiem, tam akcent robić maksymalnie na stylu loftowym, tam meblach i tak dalej. Może coś, może coś razem wymyślimy, jakiś jeszcze nowy jakiś projekt.
No, park maszyn piła jest. Jeszcze by przydała się heblarka i frezarka. I więcej nie trzeba, nie?
No, to można. Jak, <laughs> powiem tak, jak człowiek szuka możliwości, no to ani przyczyny, no to zawsze jak, jakiś będzie sukces.
No na pewno.
Jed, jeden minus, tylko jedno. Zmęczeni, zmęczeni jesteśmy.
No na pewno.
Dużo, dużo zmęczeni. I to, i to,
No bo ta cała sytuacja was trochę, jak się mówi, zdołowała, nie?
i to jest, i, i to jest duży problem, bo na przykład e, jak z tym magazynem na przykład, to co my przenosimy się na nowy magazyn. Tutaj my wynajmujemy za sześć tysięcy. Przy, no, tak.
Metr. Mm.
Przenosimy się my na dwadzieścia pięć tysięcy. E, ten pan e, będzie mega zadowolony, ja tak myślę, i to będzie święto. Ja myślę, że już on otworzy szampana i tak dalej, że kurde, on nas przez swoich rodziców nas тут wypierdolił, bo nie zachciał, bo my nie zachcieliśmy być jego niewolnic, niewolnikami.
Tak jest.
E, on, no tak, służby, żeby my jego po prostu obsługiwał, bo on, ja już mówię, że sobie jeździ tam, jak zazwyczaj mówił, że ja na spotkanie, na spotkanie i gdzieś po prostu.
Służbą, służbą. Pan, pan biznesmen, tak?
No i naprawdę pokazał, nie, to ja, nie, niech sobie żyje w swoim światu, ja nie mam, no, nie mam do niego nic, po prostu.
No tak, tylko on w tej sytuacji strzelił sobie sam w kolano.
Po prostu, no tak nie można po prostu zachowywać. Jak traktujesz, on mnie napisał, że ja traktuję ciebie jak rodzina, jak